Cześć, witajcie kochani na moim kanale. Jak zwykle bardzo dziękuję tym, którzy są już ze mną, a tych, którzy po raz pierwszy oglądają ten filmik, zapraszam do subskrypcji kanału oraz do obserwacji moich mediów społecznościowych. Linki do nich znajdziecie w opisie. Dziś zrobimy sobie test ziemniaka. Co to jest? Chciałam pokazać Wam wpływ używania narzędzi ściernych, takich jak tarki i pumeks, na nasz naskórek, czyli jak on wygląda z bliska po użyciu właśnie tych przedmiotów w porównaniu z usunięciem naskórka skalpelem u podologa. Do dzisiejszego doświadczenia potrzebne nam będą ziemniaczki, pumeks oraz tarka i skalpele. A to wszystko sprawdzimy sobie kamerką, takim małym mini mikroskopem, który pokaże nam, jak wygląda naskórek, w naszym przypadku ziemniak, z bliska. Dobra, bierzemy pierwszego ziemniaczka, którego potraktujemy pumeksem. Trąc pumeksem wykonujemy ruchy takie, prawda? Że byle jak najwięcej ściągnąć tego naskórka, najlepiej jeszcze w ogóle pod prysznicem, na mokro, to już jest w ogóle masakra. I jak wygląda taki naskórek po użyciu takiego pumeksu? Powierzchnia ziemniaka jest chropowata, tutaj może tego nie widać, ale zaraz spróbujemy użyć tego mikroskopu, żeby zobaczyć, jak z bliska wygląda taki naskórek. Dobra, uruchomiłam mikroskop, może to będzie troszkę, o, widzicie? Struktura ziemniaka jest postrzępiona. Troszkę to wyregulujemy może obraz. Jest nierównomierna, chropowata. Widzicie? I wasz naskórek po użyciu pumeksu właśnie w ten sposób wygląda. Łuski naskórka są pootwierane, poszczępione. Jest to idealne miejsce wrota zakażenia, czyli po prostu naskórek podatny bardziej jest na wszelkiego rodzaju zakażenia, czy to wirusowe, czy to grzybicze. Bierzemy kolejną naszą ofiarę, kolejnego ziemniaczka i jego potraktujemy taką metalową tarką. Samo otwarcie tego urządzenia to już jest wyzwanie. Zobaczymy, jak będzie z użytkowaniem.
Mamy tutaj bardzo ostrą, bardzo ostrą powierzchnię. To można porównać do tych tarek, co mamy <laughs> właśnie do warzyw. Dobra, bierzemy naszego ziemniaczka. Tu podobnie trzemy po prostu, jakby jutra miało nie być. Trzemy, ruszamy różne strony. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, prawda? Tak samo najlepiej pod prysznicem, w wannie, na mokro, albo będzie lepiej, nie? No słuchajcie, tutaj jest w ogóle masakra. Tu już myślę, że nawet kamery nie potrzeba, żeby zobaczyć, jak bardzo ślady to urządzenie zostawiło na naszym ziemniaczku. I dokładnie tak samo wygląda nasz naskórek. Ale zobaczmy, spróbujmy. Patrzcie, no masakra po prostu. Nierówne, chropowate, poszczępione. Widzicie te paski? Masakra, nie? To jest dopiero idealne wrota zakażenia, tak samo do naszego naskórka. Nasz ostatni pacjent ziemniaczek będzie potraktowany w tym przypadku skalpelem, czyli takim urządzeniem, które używa podolog w gabinecie. Potrzebny jest do tego trzonek do skalpela, wysterylizowany, oraz skalpel jednorazowy. Oraz tu będziemy otwierać. Skalpele są jednorazowe, są jałowe, sterylne do momentu właśnie otwarcia, więc jesteśmy pewni, że zabieg wykonywany jest w warunkach sterylnych. Dobrze. Dobra, to jak to wygląda? Ziemniak w przypadku gabinetu naskórek wcześniej jest rozmiękczony. Nasz ziemniaczek niestety nie jest rozmiękczony, więc nie będzie to tak pięknie, płynnie szło. Natomiast chodzi o to, by ruchy były w jedną stronę, zgodnie z przebiegiem linii papilarnych, prawda? Równiusieńko jesteśmy w stanie widzieć, na jakiej grubości znajduje się naskórek, żeby właśnie nie przesadzić, prawda? Widzicie? Już sam proces wykonywania tego pokazuje, że naskórek będzie gładki i równiutki, prawda? No, już sobie obiorę ziemniaczkę na obiadek będzie. Jeden mniej. O, widzicie?
Dobrze, może wystarczy. Tu możemy wyczuć już, że jest równiutkie. To, że są górki i pagórki, to jest, <laughs> tak jak mówiłam, nie jest zmiękczony, więc jest po prostu to twarda powierzchnia, także to jest też ważne. Ale zobaczmy sobie, jak wygląda pod mikroskopem. Zobaczcie, równiusieńko, bez żadnych zaciągów, żadnych szarpnięć, żadnych linii. Równiusieńko opracowany ziemniaczek. <laughs> Widzicie? W ten sposób naskórek jest mniej podatny na zakażenia, ponieważ naskórek nie jest poszarpany, nie jest potwierany, jest równiusieńko, pięknie wszystko ściągnięte i dzięki temu te drobnoustroje jest im zdecydowanie trudniej dostać się do naszego organizmu. No, to ja ziemniaczki na obiadek mam już gotowe. Zachęcam Was do samodzielnego wykonania takiego doświadczenia w domu, żebyście sami sprawdzili, jak różnego rodzaju przyrządy trące oddziałują na Wasz naskórek i co można nieświadomie zrobić swojemu naskórkowi. Również jeżeli macie jakieś pytania w tym temacie, zapraszam do ich zadawania w komentarzach, zapraszam również do dyskusji i podrzućcie tematy, o czym chcielibyście posłuchać, co chcielibyście zobaczyć. A tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, zapraszam do subskrypcji kanału oraz obserwowania moich mediów społecznościowych. Linki znajdziecie w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.